Czerwca, a tego dnia w całym Kościele katolickim obchodzimy uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Obydwaj byli męczennikami, dlatego kolor czerwony, kolor krwi. Oddali życie w latach 64-67 w Rzymie. Za prześladowań Nerona. Obdarzeni różnymi darami zbudowali jeden Kościół Chrystusa. My w tym przepięknym kościele pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza, popularnie w Kielcach nazywany Kościół na Karczówce, sprawujemy Najświętszą Eucharystię dzisiaj w intencji Grażynki. Prosimy Pana Boga o wiarę, nadzieję i miłość dla niej, o pokój serca, o zdrowie, o opiekę dobrych ludzi nad nią, o wszelkie łaski, które są jej potrzebne. Taka jest myśl jej mamy, Czesławy oraz Grażynki. Otoczmy je naszą modlitwą. Oczywiście, że w naszej modlitwie wielkie miejsce rezerwujemy dla solenizantów dzisiejszych, a przecież w naszym gronie mamy Piotrów. Mamy dwóch Piotrów, tak? Trzech. Oczywiście, że trzech. A Pawła też mamy? Pawła nie mamy. Mamy Piotra. I oczywiście, że obejmujemy naszą modlitwą. Może w rodzinie mamy jakiegoś Piotra albo Pawła. Za nich wszystkich się módlmy. Na początku przeprosił Pana Boga za nasze grzechy. Prosił o miłosierność. Świętych Piotra i Pawła. Dlaczego ważną? Chciałbym zwrócić uwagę na dwa wątki szczególnie w życiu tych dwóch książąt, można powiedzieć, pośród apostołów, Piotra i Pawła.
Pierwsza rzecz to absolutnie centralne miejsce Pana Boga w ich życiu. A druga rzecz to ich poświęcenie się dla Kościoła, ich świadomość Kościoła oraz praca dla Kościoła. Gdybyśmy sobie zadali pytanie, co wiemy o takim pozareligijnym życiu świętego Piotra albo świętego Pawła, co byśmy mogli powiedzieć? Na podstawie Pisma Świętego możemy jedynie powiedzieć to, że Piotr był żonaty, skoro miał teściową, którą uzdrowił Pan Jezus. A właściwie już nie wiemy, czy miał dzieci, czy nie. Nie wiemy za bardzo, co działo się z jego żoną, kiedy on chodził z Jezusem i kiedy później wyruszył do Rzymu. Nie wiemy tego. A nawet i to wydarzenie dotyczące teściowej też w jakiś sposób jest związane z Panem Jezusem, bo wiemy, że właśnie On przyszedł do jej domu i ją uzdrowił. Podobnie, kiedy patrzymy na życie świętego Pawła, wiemy, że urodził się w rodzinie żydowskiej z bardzo wielką znajomością kultury greckiej. Urodził się w Tarsie, dzisiaj jest to teren Turcji. Był w bardzo znanej szkole Gamaliela, należał do takich stronnictw polityczno-religijnych faryzeuszy. I właściwie tyle wiemy o takim jego życiu niereligijnym, że tak powiem, świeckim. Chociaż i tutaj, bo przecież jeżeli chodzi o tę szkołę Gamaliela, to była szkoła religijna. Jeżeli chodzi o faryzeuszów, to też wiara, Bóg odgrywały w nim bardzo ważną rolę. W jakimś sensie możemy powiedzieć, że całe życie tych świętych było związane z Panem Bogiem. Kręciło się wokół Pana Boga. Bo wiemy o Piotrze, że pozostawił swoje sieci, a później szedł za Jezusem i łowił ludzi. Tak więc Piotr głosił Słowo Boże. Piotr zwołał sobór, pierwszy sobór w Kościele w Jerozolimie. Piotr później napisał listy. Mamy listy świętego Piotra w Nowym Testamencie. Piotr udał się do Rzymu, gdzie Tworzył wspólnotę Kościoła i wiemy o tym, że został zamęczony, powieszony na krzyżu, ale głową w dół, ponieważ mówił o sobie, że nie jest godny, aby umrzeć tak, jak jego mistrz, nauczyciel, czyli z głową do góry. Pewnie Piotr pamiętał swoje zaparcie się, pewnie był świadomy swojej grzeszności i dlatego chciał umrzeć głową w dół. I tam na wzgórzach watykańskich rzeczywiście było miejsce i kaźni, i pochówku. Jego ciało zostało pochowane na cmentarzysku na Watykanie, gdzie później cesarz Konstanty Wielki wzniósł pierwszą bazylikę poświęconą świętemu Piotrowi. I jego ciało, jego relikwie spoczywają właśnie w podziemiach Bazyliki Świętego Piotra na Watykanie. Co wiemy o Pawle? Oprócz tego, co wspomniałem, że miał bardzo dobre wykształcenie, wiemy, że w gorliwości swojej jako faryzeusz prześladował chrześcijan. Miał listy odpowiednie polecające go dla wspólnoty w Damaszku, aby swobodnie mógł prześladować. Między innymi też był przy kamienowaniu Szczepana. Jako młody jeszcze chłopak pilnował ubrań tych, którzy rzucali kamienie na Szczepana. A później, kiedy udawał się do tego Damaszku, oświeciło go Boże światło i pyta się, i słyszy głos: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? On pyta: kto jesteś, Panie? A głos odpowiada mu: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I Paweł powoli, powoli dochodził do przekonania, że kiedy prześladuje Kościół, to prześladuje samego Jezusa. I później będzie to pisał w listach wiele razy, że Chrystus jest głową tego mistycznego ciała, którym my jesteśmy. My jesteśmy członkami Kościoła, rękami, nogami, można powiedzieć, tak jak są ręce, nogi, nos, oczy, usta i tak dalej w ciele naszym, tak my wszyscy razem stanowimy święty Kościół. A później wiemy o tym, że Paweł odbył trzy wielkie podróże. Szedł, prawda, przemierzał długie odcinki drogi z pomocą zwierząt czy pojazdów, jakie w tamtym czasie były dostępne, i łodzią też płynął, aż dotarł do terenu dzisiejszej Grecji, do terenu dzisiejszych Włoch. Po drodze pisał listy i stąd znamy te listy świętego Pawła do Tesaloniczan, do Koryntian, do Rzymian, do Galatów, do Filipian, do Efezjan.
I też do poszczególnych osób, na przykład do Tymoteusza, do Tytusa. Więc można powiedzieć, ta aktywność formacyjna, duszpasterska świętego Pawła była bardzo wielka. A w Rzymie był uwięziony i tam w Rzymie właśnie w więzieniu mamerytyńskim, blisko Forum Romanum, ochrzcił między innymi pewne osoby, ale miał pewną wolność i też nauczał. Wiemy, że w katakumbach spotykali się chrześcijanie z Piotrem, z Pawłem. I później był wiedziony drogą, starą drogą Via Ostiense, która wiodła z centrum Rzymu w kierunku Ostii i został ścięty mieczem. Święty Paweł został ścięty mieczem około roku 67. Wskazuje się na takie miejsce, tak zwane Tre Fontane, czyli trzy fontanny, gdzie miałaby głowa szadła Pawła spaść i w tym miejscu, gdzie trzy razy ta głowa ścięta uderzyła, wytrysnęły trzy źródełka i tam do tej pory ludzie biorą wodę z tych źródełek, które uznają za cudowne. I niedaleko tego miejsca wybudowano bazylikę pod wezwaniem świętego Pawła, ponieważ to było oddalone od centrum, za murami miasta, to do tej pory mówi się Bazylika świętego Pawła za murami. I kiedy udajemy się na pielgrzymkę do Rzymu, to mówimy, że jedziemy do progów świętego Piotra i Pawła, nawiedzić groby świętego Piotra i Pawła. Nie tyle inne rzeczy, chociaż są przepiękne, jak Fontanna di Trevi, jak Fontanna Czterech Rzek, jak Plac Navona, jak Plac Wenecja, jak Koloseum, jak Schody Hiszpańskie. To też są piękne miejsca w Rzymie, ale my, chrześcijanie, do Rzymu jeździmy przede wszystkim, żeby uklęknąć na grobach apostołów Piotra i Pawła. A teraz powrócę do tego wątku. Kiedy mówiłem wam o życiorysie świętych Piotra i Pawła, zwróćcie uwagę, że w tym życiorysie nieustannie przewija się myśl o więzi z Panem Bogiem i myśl o religii, o ewangelizacji, o Kościele. My chyba już parę życiorysów w naszym życiu napisaliśmy. Bo kiedy się udawaliśmy do szkoły średniej, to trzeba było napisać życiorys. Kiedy udawaliśmy się na studia, też trzeba było życiorys napisać. Albo kiedy ktoś stara się o pracę, to teraz się pisze tak zwane CV, czyli curriculum vitae, czyli taki przebieg życia. Co my tam piszemy w tych naszych życiorysach? Piszemy, kiedy się urodziłem, data urodzenia, gdzie się urodziłem. Piszemy, jakie jest nasze pochodzenie, tak się kiedyś pisało, że urodziłem się w rodzinie rolniczej czy w rodzinie chłopskiej, że w szkole podstawowej byłem tu, w szkole średniej, ewentualnie studia, że mam rodzeństwo albo nie mam.
I tak dalej. Prawda, gdyby pod koniec życia chcieć pisać taki życiorys, prawdopodobnie byśmy napisali: mam dwie córki czy dwóch synów, wyszły za mąż, ożenili się, mam wnuczki, prawnuczki, wybudowałem dom, kupiłem działkę, miałem dwa samochody, jakiegoś tam Forda powiedzmy i Opla i tak dalej. A więc myślę, że mniej więcej takie by były życiorysy nasze. Zastanawiam się nad taką rzeczą. Kto z nas, a nie, jeżeli niekoniecznie z nas, to powiedzmy z Polaków, z tego grona 38 milionów, ile osób by wspomniało, że w jego życiu był Pan Bóg, że został ochrzczony, że poszedł do pierwszej komunii świętej, że się nawrócił, że chodził na pielgrzymki, że modlił się, że bardzo ważne było dla niego życie modlitewne, że czytał Pismo Święte. Być może, to znaczy przekonany jestem, na pewno wiele osób by tak napisało. Ileś osób na pewno by też zwróciło uwagę na miejsce Pana Boga. Ale przypuszczam, nie wiem czy się nie mylę, przypuszczam, że chyba bardzo duża przewaga, większość chyba by ani słowem nie wspomniała o Bogu, o modlitwie, o religii, o Piśmie Świętym. Przypuszczam, że chyba by tak było. Nie wiem, czy się nie mylę, ale tak mi się wydaje. Zwracalibyśmy uwagę na rodzinę, na pracę, na karierę, na awanse, na posiadłości i tak dalej. Na wycieczki może, o właśnie, gdzieś tam byłem może na Bahamach, na Wyspach Kanaryjskich, może coś takiego. A natomiast tak mam wrażenie, nie wiem, czy się nie mylę. I dlatego pod wpływem tych życiorysów, które dzisiaj poznajemy, świętych Piotra i Pawła, spróbujmy więcej zwrócić uwagę na tę nić duchową naszego życia. Że nasze życie nie składa się tylko z uczenia się, z pracy, z naszych wycieczek, z naszych działek, domów, ale że przecież rzeczywiście, faktycznie to tak jest, że nasze życie jest związane z Panem Bogiem, bo my żyjemy z ręki Bożej. Bez Boga ani na problem. Przecież bez Bożej pomocy to byśmy, jak byśmy tutaj na to Kilimandżaro weszli? Przecież nie dałoby się. My wszystko, co robimy, to jest dzięki Bożej pomocy. I dlatego, moi drodzy, uświadommy to sobie. Tak nawet sobie postanówmy, że będę zwracał priorytetową, czyli tak pierwszorzędnie uwagę na miejsce Pana Boga w moim życiu. Tak jak to było u świętego Pawła i Piotra. Patrzcie, o czym ten Święty Paweł pisze? Właściwie to on nieustannie pisze, że głosi o Bogu, pisze, jak poznał tego Pana Boga, na czym wiara polega, na czym ma nasze życie chrześcijańskie polegać. Wzywa, żeby zbierać pieniądze na pomoc wspólnotom chrześcijańskim. Pisze, że udaje się tu albo tam, że Duch Święty go prowadzi, udaje się, jest rozbitkiem gdzieś na morzu, jest kamienowany, więziony, nie poddaje się, chwali Pana Boga nieustannie. Zobaczcie, życiorys świętego Pawła i podobnie świętego Piotra jest cały naszpikowany Bogiem, wiarą, religią, modlitwą, ewangelizacją, Kościołem. I my spróbujmy nad tym się zastanowić, żebyśmy w naszym życiu właśnie wyeksponowali ten aspekt życia. Więc nie tylko studia, praca, moja kariera, moja rodzina, moje wnuczki, moje prawnuczki i tak dalej, ale miejsce Boga w moim życiu. Jak w moim życiu obecny jest Pan Bóg. A więc to sobie uświadamiajmy, bo ja przekonany jestem, że to miejsce dla Pana Boga jest na pewno duże, tylko może my może rzadko o tym myślimy. Może do tej pory ktoś z nas nigdy tak o życiu swoim nie pomyślał, że moje życie w zasadzie to jest życie zanurzone w Panu Bogu. To jest życie związane z Panem Bogiem. I niech święci Piotr i Paweł, których dzisiaj wspominamy, którym oddajemy cześć, niech pomagają nam, abyśmy szczególnie na ten aspekt naszego życia zwracali uwagę. I nawet kiedy myślimy o nauce, to przecież ona dzięki światłu Bożemu. Jeżeli myślimy o pracy, to przecież też na chwałę Bożą. Jeżeli jedziemy gdzieś zobaczyć jakieś miejsce, wypocząć, to też Pana Boga mamy w sercu i Jego w tych miejscach chwalimy. Jeżeli rodzą się dzieci, wnuczki w naszych rodzinach, to też jest dar Pana Boga i na chwałę Pana Boga je wychowujemy, prawda? A więc wszystko chciejmy tak jak naokoło osi oplatać wokół Pana Boga, dokładnie tak, jak było to w życiu świętych Piotra. Pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza. I widzimy w ołtarzu głównym, w tym czerwonym stroju kardynalskim, świętego Karola, który pochodził z Mediolanu. Był wielkim, chociaż bardzo młodym, studiował najpierw prawo, ale był człowiekiem ogromnie zdolnym. Szybko został biskupem, kardynałem. On zrobił bardzo dużo w celu realizacji postulatów dotyczących kształcenia kapłanów, więc zakładanie seminariów duchownych, przygotowywanie kapłanów do Posługi oraz on też bardzo dużo zrobił, jeżeli chodzi o apostolstwo świeckich. Bardzo był wyczulony na zaangażowanie świeckich, stąd też księża Pallotyni, to jest stowarzyszenie apostolskie katolickie, które pragnie głosić Słowo Boże i angażować osoby świeckie w Kościele. Ale ten kościół najpierw nie był poświęcony świętemu Karolowi, bo pierwotnie był to kościół Bernardynów. Bernardyni jest to gałąź Franciszkanów. I to jest nie tylko kościół, ale cały klasztor. Dlatego, że tam, gdzie wjechaliśmy samochodami na podwórko, to jest dziedziniec tego klasztoru i jak będziemy z kościoła wychodzić, po lewej stronie jest cały klasztor, wiele miejsc, w którym mieszkali zakonnicy Bernardyni. O pochodzeniu bernardyńskim, franciszkańskim tego kościoła świadczą liczne obrazy, szczególnie obrazy. Z tego powodu, że ja tutaj odejdę, żeby dobrze widzieć, ale tutaj widzimy świętego Franciszka z Asyżu, który otrzymuje stygmaty. Widzicie, jest krzyż i takie światło, słup światła, a na rękach, tak jak u Pana Jezusa, u świętego Franciszka widać stygmaty. Z kolei tutaj widzimy obraz bardzo czczonej przez Franciszkanów, no przez nas wszystkich oczywiście, ale obraz Najświętszej Marii Panny Niepokalanej. Tam w ołtarzu znajduje się święty Antoni, czyli jesteśmy cały czas w rodzinie franciszkańskiej. Święty Antoni z dzieciątkiem Jezus. Oczywiście, że obraz Jezu ufam Tobie to jest, prawda, duchowość naszych współczesnych czasów. Tutaj mamy obraz Pana Jezusa i Najświętszej Marii Panny oraz świętego Franciszka oddającego cześć, przeżywającego Eucharystię. Franciszek nie był nigdy kapłanem, ale właśnie widzimy jego przeżywanie Eucharystii, chwała w niebie. I tam widzimy z kolei wielu franciszkanów z krzyżami, no bo z tego biustu wiemy o ich męczeństwie też, prawda? Franciszkanie szczególnie zasłużyli się, jeżeli chodzi o ewangelizację innych terenów, Afryki i tak dalej. Święty Franciszek sam chciał i udał się zresztą na tereny Afryki, żeby głosić Pana Boga. A więc powiedziałem, że tutaj pierwotnie byli Franciszkanie, Bernardyni. Później była kasata, Był czas, że były tutaj też siostry sercanki. Myślę, że dobrą pozostałością po tej ich tutaj obecności jest ten obraz, który już wspominałem, Pana Jezusa z sercem, który ukazuje się, objawia się świętej Marii Małgorzacie Bartok, siostry sercanki. Tutaj też była drukarnia świętego Józefa i wspominałem Wam wczoraj, że doktorat Sługi Bożego księdza Wojciecha Piwowarczyka był tutaj wydyplomowany w tej drukarni, która była na Karczówce. To miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Karczówką. Przepięknie to miejsce widać, jak ktoś jedzie pociągiem w kierunku Katowic, Krakowa, czy w odwrotnym kierunku do Kielc, to widzi wtedy wzgórze wysokie, zalesione, na szczycie którego jest ten przepiękny kościół właśnie, w którym obecnie jesteśmy. Kielczanie bardzo lubią tutaj chodzić, kiedy ja byłem w seminarium, a pochodzę zupełnie z innych stron, bo bliżej Krakowa, bliżej Śląska, wobec tego jakiej ojczyzny zupełnie nie znałem, ale dowiedziałem się w seminarium, że to są tak zwane tereny spacerowe Kielczan. I my klerycy, na pewno też ksiądz Wojciech Piwowarczyk, wiele razy przychodził tutaj na spacer, bo to właśnie takie tereny, prawda, w których jest cisza, jest las. To jest przeurocze miejsce, szczególnie w niedzielę. Kielczanie lubią tutaj przychodzić, żeby patrzeć na całe miasto. Kiedy byśmy szli w kierunku Chęcin, to tam jest taki krzyż Brusznia, na tak zwanej Bruszni, dlatego że to są też miejsca związane z pewnymi działaniami patriotycznymi, a więc powstania, jakie pamiętamy, styczniowe i listopadowe, a więc tutaj mamy niedaleko grób kogoś, kto był zamordowany w tych działaniach wojennych. No i też jest taka możliwość, myślę, że my może nie będziemy z niej korzystać, ale gdyby się z chóru weszło na dzwonnicę, a jest to udostępnione turystom, to widać stamtąd widok na całą okolicę. Mianowicie widać ruiny zamku w Chęcinach, widać oczywiście całe Kielce, a nawet kiedy jest widoczność w styczniu, jest bardzo dobra, także można po prostu no, gdzieś tam w kierunku Krakowa pewnie dużo zobaczyć. Czy Tatry, to nie wiem, nie będę mówił, bo <laughs> może bym za dużo powiedział.
Częstochowę na pewno.
Częstochowę?
Z dużej wieży, przez okienko małej wieży jest dobra pogoda, lornetka, wieżę w Częstochowie widać.
Tak. Posłuchajcie, co jeszcze? Mianowicie przez jakiś czas ten klasztor też i kościół były w rękach księży diecezjalnych, diecezji kieleckiej, ale później ksiądz biskup Ksiądz biskup Jaroszewicz, czyli to są lata 70., przekazał ten kościół księżom Pallotynom. I od tej pory tutaj są księża od Wincentego Pallottiego, którzy czczą właśnie świętego Karola Boromeusza. Księża Pallotyni są tutaj. Moje wspomnienia jako kleryka są takie, że my tutaj przychodziliśmy po Pismo Święte. Dlatego, że pamiętam jeszcze czasy, kiedy bardzo trudno było kupić Pismo Święte, książki religijne, a Pallotyni, wiecie, wydają Biblię, najróżniejsze książki i nie można ich było kupić w Kielcach. To my tutaj przychodziliśmy na Karczówkę, żeby kupić Pismo Święte, jakieś inne książki.
Przepraszam, w Ołtarzewie jest seminarium po Warszawie Pallotynów.
Oczywiście, że tak.
Byłem tam, bo oni wystawiają sztuki.
A, dobrze.
Na Wielkanoc.
Wspaniale. Dobrze. I słuchajcie, tutaj też pamiętam, były spotkania oazowe. To może jest i wspaniały obiekt, gdzie odbywają się też oazy, odbywają się różne rekolekcje.
Kolonie dla dzieci Takie kolonie dla dzieci.
Proszę? Kolonie dla dzieci też. Dobrze. Jak będziemy wychodzić, to tam przed nami jest taka figura świętej Barbary wykonana z jednej bryły rudy ołowiu chyba, jeżeli nie mylę się. Znaleziono tutaj w tych stronach trzy takie duże kawały tych rud. Jedna z nich jest właśnie tutaj, święta Barbara, dlatego ten kościół lubią górnicy. U nas nie ma górników wydobywających węgiel kamienny czy brunatny, ale są kopalnie kamienia. To są Góry Świętokrzyskie, gdzie jest dużo kamienia, biorą go na półłupek teraz przy budowaniu dróg i tak dalej. I właśnie tutaj zbierają się górnicy, żeby modlić się u patronki swojej świętej Barbary. Z kolei w katedrze, kiedy byście kiedyś byli, to patrząc na ołtarz z tyłu, z lewej strony, tam też jest figura właśnie z takiej bryły zrobiona. Ona przedstawia Matkę Bożą tam w katedrze. A tutaj, tak jak mówię, jest święta Barbara. I to chyba tyle, co
Uwaga, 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 uwaga. O, tak teraz pięknie. Super.
A mnie też?
Kurczę, nie pamiętam. Nie pamiętam.